Dobry Państwu. Na wszystkich etapach edukacji do moich ulubionych przedmiotów należała historia. I niestety zawsze czułem duży niedosyt związany z nauką tego przedmiotu. Miałem wrażenie, że tylko ślizgamy się po poszczególnych tematach, że różne wydarzenia działy się w oderwaniu od całej reszty. Więc stosunkowo szybko zacząłem sięgać po książki inne niż tylko podręczniki. Nie wiem, czy po prostu nie trafiłem na dobrych nauczycieli, czy też program szkolny był tak skonstruowany, że nic z nim zrobić się nie dało. W każdym bądź razie mnie to nie zniechęciło do poznawania historii, zarówno tej naszej, jak i obcej. No i tylko, jak zwykle, to okropne ograniczenie, czas. Równie chętnie sięgam po książki opisujące te prawdziwe wydarzenia, jak i powieści osadzone jedynie w przeszłości, luźno nawiązujące do jakichś konkretnych wydarzeń. Cały czas zależy mi, aby moje postrzeganie historii nie było takie płaskie, jak to wyniesione ze szkoły. Kolejną pozycją, która, jak liczyłem, może mi w tym pomóc, miała być książka Andrzeja Zielińskiego Skandaliści w koronach. Hmm. I od razu powiem bez żadnego ściemniania, że zdecydowanie nie zawiodłem się. No, może trochę, jeśli chodzi o obszerność tej książki. Jak dla mnie mogłaby być jeszcze raz taka. Andrzej Zieliński porusza się z taką biegłością po różnych źródłach historycznych, że jest to wprost nieprawdopodobne. I co najważniejsze, tworzy nad wyraz barwne opowieści o polskich władcach. Zachowując pamięć o niewątpliwych dokonaniach, wielkich czynach, osiągnięciach, no, przynajmniej niektórych z nich. Pokazuje też ich od drugiej strony, tej nieoficjalnej lub wręcz przemilczanej. Bo nasi władcy, tak jak my wszyscy, miewali w swym życiu różne epizody, i te wielkie, chwalebne, i te, o których wszelką pamięć woleliby wymazać z kart historii.
Nieprzypadkowo więc autor niemal na początku przywołuje historię szewca z Efezu, Herostratesa, uznanego za pierwszego terrorystę w historii, który, aby właśnie przejść do tej historii, podpalił w trzysta pięćdziesiątym szóstym roku przed naszą erą Artemizjon, uznawany za jeden z cudów świata. Za swój czyn został oczywiście skazany na karę śmierci oraz <laughs> wymazanie wszelkiej pamięci. No i co? Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Google Herostrates i mamy około dwadzieścia sześć i pół tysiąca wyników wyszukiwania. To wspomnienie zostało przywołane nieprzypadkowo, bo takich chętnych do wygładzania było wielu, łącznie z naszymi najwybitniejszymi dziejopisami. Działali z różnych pobudek i z różnym powodzeniem, ale raczej niezmiernie rzadko ze stuprocentową skutecznością. Jednym z pierwszych takich przypadków w dziejach naszego kraju jest do tej pory sporna sprawa istnienia wyklętego przez Kościół Bolesława Zapomnianego. Czymże się ów książę tak zasłużył? Hmm. Otóż ten domniemany syn Mieszka drugiego miał stanąć na czele rebelii neopogańskiej, która bardzo radykalnie wystąpiła przeciwko Kościołowi na ziemiach polskich. No cóż, w naszych warunkach jest to powód aż nadto wystarczający do usunięcia z kart historii. Ilu więc Bolesławów było władcami Polski? Andrzej Zieliński twierdzi, że jednak czterech i robi to w sposób bardzo przekonujący. Bardzo ciekawym wątkiem w historii jest posługiwanie się przez Kościół klątwą. Ciekawe, że ta kara, w pewnym czasie zresztą bardzo skuteczna, bardzo często nie broniła zasad wiary czy wartości moralnych, a jedynie interesy materialne instytucji kościelnej. Wśród obłożonych klątwą znalazł się również jeden z moich ulubionych królów, Kazimierz Wielki. Władca, który umocnił państwowość polską, który skodyfikował prawa, przyczynił się do rozwoju miast, no i w końcu w roku tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym ufundował Akademię Krakowską. Więc jego lista zasług jest naprawdę imponująca. Oczywiście powodem jego zatargu z Kościołem stało się hmm, nałożenie na Kościół nowych podatków. Reakcja króla była wysoce znamienna.
Dostojnika kościelnego, który dostarczył mu ów dokument, kazał zapakować wraz z tym dokumentem do wora, zaszyć wór i wrzucić całość do przerębla. Niestety nie był to jedyny czyn karygodny, jakiego dopuścił się Kazimierz. Niestety przypisuje mu się również gwałt na węgierskiej szlachciance Klarze Zacha. Zadanie miała mu ułatwić jego siostra, węgierska królowa Elżbieta. To już naprawdę bardzo poważna rysa na wizerunku, szczególnie wziąwszy pod uwagę tragiczne konsekwencje tego czynu. Otóż ojciec Klary, Felicjan Zacha, głowa jednego z najpotężniejszych rodów węgierskich owych czasów, udał się na dwór króla Węgier hmm, i z mieczem w ręku zaczął dochodzić swoich praw. Nie trudno się domyślić, że poniósł śmierć w czasie tej interwencji. Mało tego, w ciągu kilku następnych tygodni unicestwiono całkowicie ród Zachów. Przy życiu nie pozostał nikt z bliskich członków rodziny, ani też z tych nieco dalszych. Później dorabiano teorię o spisku przeciwko królowi węgierskiemu, co miałoby być powodem tak okrutnego potraktowania rodziny Zachów. I oczywiście przyjęcie całego ich ogromnego majątku. Chyba jednak należy się zgodzić, że i w tym przypadku wysoko postawiony winowajca po prostu uniknął kary, a konsekwencje poniosła poszkodowana i jej rodzina. I to konsekwencje wyjątkowo drastyczne. I takich niezwykle barwnych opowieści w książce Andrzeja Zielińskiego Skandaliści w koronach jest znacznie więcej. Warto sięgnąć po to wydawnictwo, bo to bardzo ciekawa i pouczająca lektura. Niestety pokazuje ona także to, że jednak rzadkością są sytuacje, kiedy uczymy się z kart historii. Chcielibyśmy, żeby tak było. Ale wydaje się wręcz, że jesteśmy ślepi na doświadczenia poprzedników.
Można tu przytoczyć słowa Heinricha Heinego, który podsumował to w następujący sposób. Każda epoka ma swoje wady, które sumują się z wadami epok wcześniejszych. I to właśnie nazywamy dziedzictwem ludzkości. Sarkazm, czy jednak właściwa ocena? Zostawiam Państwa z tymi pytaniami i oczywiście zachęcam do lektury. Do widzenia. Do zobaczenia następnym razem. A jeśli się podobała ta książka, jeśli się podobała moja recenzja, może była ciekawa, to proszę o łapkę w górę. Do widzenia.